Biura. I tak oto w ten sposób załatwione. Papiery mam
And fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight
i posprzątane.
for the things you know you love.
Teraz mogę podjeżdżać dalej, oddać papiery i zobaczymy, co dalej. A tak przy okazji na tej firmie tutaj, co kiedyś dostałam tutaj ładunek w Duisburgu, gdzie się przenosili wszyscy. Ale gorąco. I właśnie, oni się przenosili, mieli ileś jeszcze pakietów, takich płyt stalowych, krótko ciętych.
Na 3-4 metry, szerokie na jakieś 40-30 centymetrów, grubości pół centymetra, centymetra, 2 centymetry, przeróżne płyty popakowane w mniejsze pakiety. I dzięki tej firmie zarobiłam punkt karny, który będzie leżał na moim koncie przez prawie 3 lata tutaj we Flensburgu w Niemczech. A w Niemczech jest 8 punktów i traci się prawo jazdy, moi drodzy. Dlaczego tak się stało? Dlatego tak się stało, że chłopaczek, który tam był skierowany, zielonego, bladego pojęcia o ładowności. Informowałam go, że ja na samochodzie nie mam wagi, typowej wagi samochodowej. Mój zestaw cały na pusto waży prawie 20 ton, 19 200, 19 400, jakoś tak, plus minus, w zależności czy jest pełno zatankowany, czy nie. Także zbyt wiele ładować nie mogę. On chciał 24 tony ładować. Ciężko było mu uwierzyć w to, że mój zestaw tyle waży. Bo moja naczepa jest specjalistyczna, także waży o wiele więcej od standardówki. Zwykły zestaw waży 14 ton, coś tam. Na placu było 24, przepraszam, 12, 12, tak, 24 pakiety takie popakowane do przewiezienia z Duisburga na drugą stronę rzeki Duisburga. Stwierdził mniej więcej, że 12 pakietów dostanę, powinno być ok. Summa summarum wyszło, że miałam ośkę przeważoną, tonażowo byłam przeważona. Powiecie pewnie, dlaczego na firmie się nie ważyłam. A dlatego, że na tej firmie waga kiedyś funkcjonowała, ale w obecnym czasie ta waga już jakiś czas w ogóle nie funkcjonuje, jest nieczynna w ogóle, także jest nieczynna, zepsuta, nie działa po prostu. Waga samochodowa u mnie też nie działa prawidłowo. Summa summarum wyszło na to, że wpakowałam się na ten most w Duisburgu na A40. Wyhaczyli mnie. No i dostałam mandat. Mandat kosztuje 140 euro plus jeden punkt karny, który idzie do Flensburga. Także dzięki tej firmie, szefowi tej firmy, Mam przez 3 lata przejebane. Próbował mnie tutaj przepraszać. Oczywiście, że niby kasę zwrócić, czego ja odmówiłam. Z satysfakcją powiem Wam, że odmówiłam przyjęcia. Powiedziałam mu parę słów, tym bardziej, że oni wiedzieli, ile poszczególne pakiety ważą, dlatego że na rozładunku dostałam całą listę poszczególnych pakietów z tonażem i z wymiarami. Także oni wszystko wiedzieli. Motto jakie jest? Że kierowca dostaje zawsze po dupie i nawet nie ma odwołania. Próbowałam się w Polsce odwoływać od punktów karnych, dlatego że firma mi zwróciła finansowo, no ale punkty karne są na moim koncie. Próbowałam się w Polsce odwoływać, próbowałam się na firmie w jakiś sposób również porozumieć odnośnie adwokata. Z Polski nie dostałam żadnej informacji odnośnie mojej sprawy. Tyle, że się firma ogłasza na Facebooku, co oni w ogóle nie zrobią, jakich nie mają adwokatów i znawców od prawa itd. Itp. W Polsce i za granicą. Natomiast w Niemczech mi odmówili pomocy. Dobra, wjeżdżam, bo mnie wołają. Ostatnio dostałam list na mój adres domowy z całym opisem. To jest dokładnie mandat. I tutaj, dokładnie tutaj jeden punkt karny, który dostaję do Flensburga. Prawo powinno być trochę zmienione, dlatego że my kierowcy nie mamy takiej możliwości bezpośredniego, prawidłowego ważenia ładunku, którego dostajemy. Dlatego że większość aut nowoczesnych ma wagi, ale one nie są dokładne i na nich nie można polegać w ogóle. Tak?
Że ty idziesz do sklepu i sobie zażyczysz 9 kilo cukru, to ty na opakowaniu masz napisane, że zapakowane w każdych torebkach jest kilogram cukru i wiesz, ile potrzebujesz wziąć. W tym wypadku ja się czuję poszkodowana i ukarana niesprawiedliwie. Ponadto stwierdzam, że większość kierowców na pewno miała taką sytuację jak ja, że zostało niesprawiedliwie ukaranych, posądzonych o to, że specjalnie tyle załadowali, bo chcieli. To jest nieprawda, my nie chcemy tyle ładować, niż przewiduje prawo, niż tyle, ile jest w zezwoleniach. Także w tym wypadku wszelka odpowiedzialność powinna spaść na firmy ładujące, spedytorów. My jesteśmy tylko zatrudnieni i wysłani wraz z samochodem do klienta na załadunek. My nie mamy wglądu w zlecenia, co tam jest napisane. Często nawet nie wiemy, bo wagi są zakłamywane. W każdym bądź razie na papierze można wszystko napisać. Także kierowcy powinni być zwolnieni w tym wypadku z takiej odpowiedzialności, jeśli chodzi o przeważenie naczepy, osiek. Inna sytuacja byłaby w momencie, gdyby dyspozytor powiedział mi, że mam ładować tylko i wyłącznie do 40 ton cały zestaw, a ja pomimo decyzji dyspozytora mojej firmy na załadunku powiedziałabym: słuchaj, weź załaduj mi jeszcze 3, 4 czy 5 ton więcej. W tej sytuacji rozumiem, że przy kontroli ja ponoszę odpowiedzialność, bo to wtedy była moja decyzja, że chcę wziąć więcej. W tym wypadku ja tej decyzji nie podjęłam i ja nie chciałam tyle ładować. To klienci, firma ładująca popełniła wielki błąd i oni są nadal bezkarni. Ponieśli może jakąś karę, nawet nie wiem, czy w ogóle ponieśli tutaj karę, bo niby w Niemczech jest, że obie strony oprócz kierowcy ponoszą karę, ale ja w to nie wierzę. Dla mnie to jest tylko taka wymówka, żeby kierowca się lepiej poczuł.
Ale oni nie ponieśli kary w ogóle. Także ja nie wierzę w całą tą opcję sprawiedliwości w Niemczech. Firma jak prosperowała, to dalej prosperuje i nadal z tego, co słyszałam, oni nadal próbują innych tutaj przeładowywać. Takie to jest nasze truckerskie życie. Ale na ścianie całkiem niezły napis sobie dali. Zapobiegać wypadkom niż jak się wypadek stanie. Na parking, ostatni parking przed granicą austriacką. Robię pauzę do poniedziałku. Dzisiaj sobota, nocna jazda, także nocka dzisiaj. Mam jeszcze ponad 200 km.
Ale wiecie co, ci goście naprawdę mają stalowe nerwy. Teraz zabezpieczenie na koła, żeby auto nie zsunęło się w czasie jazdy.
Dużo miejsca tam nie ma, żeby nie zarysować, ale oni już tyle jeżdżą, to mają praktykę w tym. Ja to bym się cykała w ogóle. Kiedyś obserwowałam, jak oni wjeżdżają, ładują auta na lawety, to oni się posuwają z taką prędkością jak na drodze lokalnej. Uwierzcie mi.
Następne auto, zobaczcie.
Idę się przejść na spacer. Słońce wyszło, rano było pochmurno, mglisto. Jedni siedzą, inni czytają, inni filmy oglądają, a ja idę w plener. Zobaczcie, jaki widok tutaj fajny jest. Mam rower, wiecie, ale nie biorę rowera, dlatego że tu jest teren nierówny i ja bym się po prostu mordowała. Tak tam w dole rzeczka jest. Zobaczcie, ale pięknie. Jak superowsko. Piękny widok. Krajobraz. Dzisiaj jest super. Halo. Taka pani sobie szła. Uśmiechnięta. Tutaj na górze autostrada idzie. Ale ładny domek. Zobaczcie, niebieski kolorek. Ogródek. W Niemczech jest bardzo mało domów w różnych kolorach. Brakuje tego, tych barw różnokolorowych. I mamy punkt widokowy. Taki to krajobraz tutaj jest. Jest super.